Restauracja lśniła światłem świec, tworząc atmosferę wyrafinowanej elegancji, która sprawiła, że Ryan Torres był boleśnie świadomy swojej prostej szarej koszuli i dżinsów. Mając trzydzieści jeden lat, był mechanikiem prowadzącym mały warsztat samochodowy, a ta ekskluzywna restauracja była daleko poza jego zwykłym światem. Ale jego siostra nalegała, aby umówić go na randkę w ciemno, obiecując, że kobieta jest miła i szczera, warta wyjścia poza strefę komfortu. Ryan sprawdził wiadomość od siostry jeszcze raz. Stolik przy oknie. Szukaj kobiety w niebieskim. Przeskanował restaurację wzrokiem i dostrzegł stolik przy oknie, gdzie samotnie siedziała kobieta w pięknej niebieskiej sukience. Jej blond włosy opadały miękkimi falami poza ramiona i nawet z daleka Ryan widział, że była urocza. To, co również zauważył i co sprawiło, że zatrzymał się z niepewnością, to wózek inwalidzki ustawiony przy stoliku. Ryan zawahał się. Jego siostra nie wspomniała nic o wózku inwalidzkim, ale kobieta siedziała przy stoliku przy oknie, ubrana na niebiesko i wyraźnie na kogoś czekała. Wziął głęboki oddech i podszedł. Cześć, powiedział nagle zdenerwowany. Jestem Ryan. Czekasz na kogoś? Kobieta podniosła na niego wzrok, a Ryan został porażony ciepłem w jej oczach i szczerym uśmiechem, który rozjaśnił jej twarz. Właściwie tak. Ty też masz się z kimś spotkać? Moja siostra umówiła mnie na randkę w ciemno, przyznał Ryan. Powiedziała, żebym szukał kobiety w niebieskim przy stoliku przy oknie. Domyślam się, że to ty? Uśmiech kobiety lekko przygasł. Myślę, że może być tu jakaś pomyłka. Nie jestem na randce w ciemno. Czekam na mojego ojca. Zawsze się spóźnia na kolację. Ryan poczuł, jak jego twarz płonie z zakłopotania. Tak mi przykro. Po prostu zobaczyłem niebieską sukienkę przy stoliku przy oknie i pomyślałem, powinienem pójść znaleźć właściwą osobę. Ale kobieta się śmiała, szczerym, zachwyconym dźwiękiem. Nie, proszę, nie przepraszaj. To właściwie najbardziej interesująca rzecz, jaka przydarzyła mi się od tygodni. Jestem Anna, przy okazji. Anna Lawrence Ryan Torres, powiedział wciąż niepewny, czy powinien odejść, czy zostać. Powiem ci co, powiedziała Anna, jej oczy błyszczały psotnie. Mój ojciec będzie spóźniony co najmniej dwadzieścia minut. Zawsze jest. Dlaczego nie usiądziesz i nie dotrzymasz mi towarzystwa, dopóki nie przyjedzie on, albo nie znajdziesz swojej prawdziwej randki? Szkoda byłoby zmarnować dobrą pomyłkę. Ryan usiadł, zaczarowany jej bezpośredniością i łatwym sposobem, w jaki się uśmiechała. Czy twój ojciec nie będzie miał nic przeciwko, że przy twoim stoliku siedzi nieznajomy? Mój ojciec będzie zachwycony, powiedziała Anna ze znaczącym uśmiechem. Od miesięcy próbuje mnie umawiać z odpowiednimi kawalerami, przekonany, że potrzebuje kogoś, kto się mną zaopiekuje.
Prawdopodobnie pomyśli, że jesteś jakimś współpracownikiem biznesowym, którego zorganizował, żeby mnie poznać i zapomniał wspomnieć. Zaopiekuję się tobą? Zapytał Ryan, a potem zmartwił się, że jest zbyt wścibski. Przepraszam, nie chcę się narzucać. W porządku, powiedziała Anna, wskazując na swój wózek inwalidzki. Trzy lata temu miałam wypadek samochodowy. Uraz kręgosłupa. Mój ojciec ma trudności z zaakceptowaniem, że wciąż jestem tą samą osobą co wcześniej, tylko teraz na kółkach. Traktuje mnie, jakbym była delikatna, jakbym potrzebowała ochrony przed światem. W jej głosie nie było goryczy, tylko rzeczowa akceptacja, którą Ryan uznał za niezwykłą. To musi być frustrujące, powiedział Ryan. Nie masz pojęcia, odpowiedziała Anna. Nie zrozum mnie źle, kocham mojego ojca. Jest wspaniały pod wieloma względami, ale jest przekonany, że żaden mężczyzna nigdy nie będzie chciał być ze mną teraz. Więc ciągle próbuje przedstawiać mnie mężczyznom, którzy jego zdaniem mogliby pominąć moją niepełnosprawność z życzliwości lub obowiązku. To wyczerpujące. Ryan poczuł gniew w jej imieniu. To śmieszne. Każdy, kto myśli, że twój wózek to wszystko, kim jesteś, jest idiotą, który nie zasługuje na twój czas. Anna zamrugała. Zaskoczenie malowało się na jej twarzy. To pierwszy raz, kiedy ktoś powiedział coś takiego, a nie zabrzmiało to jak litość lub wymuszona pozytywność. To po prostu prawda, powiedział Ryan po prostu. Znam cię pięć minut i już mogę powiedzieć, że wózek to najmniej interesująca rzecz o tobie. Rozmawiali swobodnie, konwersacja płynęła naturalnie z tematu na temat. Anna była dowcipna i inteligentna, pytając Ryana o jego pracę z prawdziwym zainteresowaniem. Kiedy wyjaśnił, że prowadzi mały warsztat samochodowy, nie spojrzała na niego z góry ani nie wyglądała na rozczarowaną. Zamiast tego zadawała przemyślane pytania o prowadzenie biznesu i dzieliła się własnym doświadczeniem z pracy zdalnej jako programistka. Uwielbiam kodowanie, powiedziała Anna, jej twarz ożywiona. Jest coś satysfakcjonującego w rozwiązywaniu problemów, w tworzeniu czegoś funkcjonalnego i eleganckiego. Mój ojciec myśli, że to hobby, które mnie zajmuje. Nie rozumie, że to moja kariera, że jestem w tym naprawdę dobra. Dlaczego myśli, że to tylko hobby? Zapytał Ryan. Bo pracuję z domu, powiedziała Anna. Bo nie chodzę codziennie do biura. Myśli, że prawdziwa praca odbywa się w korporacyjnych budynkach z kodeksami ubioru i salami konferencyjnymi. Fakt, że dobrze zarabiam robiąc to, co kocham, zdaje się nie docierać do niego. Ryan miał odpowiedzieć, gdy mężczyzna w drogim garniturze podszedł do stolika. Jego wyraz twarzy zmieniał się z dezorientacji na starannie utrzymywaną uprzejmość. Anno, kochanie, powiedział mężczyzna, całując córkę w policzek. Przepraszam za spóźnienie. A to kto? Tato, to Ryan Torres, powiedziała Anna, a Ryan słyszał rozbawienie w jej głosie.
Usiadł przy naszym stoliku przez pomyłkę, szukając randki w ciemno. Mieliśmy miłą rozmowę, czekając na ciebie. Ojciec Anny, którego Anna przedstawiła jako Roberta Lawrence'a, obejrzał Ryana od stóp do głów z ledwo ukrywanym sceptycyzmem. Randka w ciemno. A czym się pan zajmuje? Prowadzę Torres Auto Repair, powiedział Ryan, spotykając spojrzenie Roberta stanowczo. Buduję ten biznes od sześciu lat. Jak interesujące, powiedział Robert tonem sugerującym, że jest to wszystko tylko nieinteresujące. Anno, twój zwykły stolik jest gotowy w prywatnej jadalni. Idziemy? Właściwie, tato, zastanawiałam się, czy Ryan mógłby do nas dołączyć na kolację, powiedziała Anna. Jego randka najwyraźniej go wystawiła, a ja cieszyłam się jego towarzystwem. Ryan zaczął protestować. Nie mógłbym przeszkadzać w waszej kolacji. Nie przeszkadzasz, jeśli cię zapraszam, powiedziała Anna stanowczo. Proszę, Ryan, chyba że wolisz nie. Ryan spojrzał na tę kobietę, która przekształciła pomyłkę w prawdziwą więź i odkrył, że bardzo chce zostać. Jeśli pana ojciec nie ma nic przeciwko, byłbym zaszczycony. Robert wyraźnie miał coś przeciwko, ale był zbyt wypolerowany, by powiedzieć to wprost. Zamiast tego zaprowadził ich do prywatnej jadalni, gdzie przystąpił do przesłuchiwania Ryana pytaniami, które były profesjonalnie sformułowane, ale oczywiście zaprojektowane, by podkreślić ogromną różnicę w ich sytuacjach. Przez cały czas Anna łapała wzrok Ryana i przewracała oczami na zachowanie ojca. Kiedy Robert wymówił się, by odebrać telefon, Anna nachyliła się do przodu. Tak mi przykro, że jest okropny. Możesz odejść, jeśli chcesz. Całkowicie zrozumiem. Nigdzie nie idę, powiedział Ryan. Twój ojciec cię kocha i chce cię chronić. Rozumiem to, ale myli się w jednej rzeczy. W jakiej? Zapytała Anna. Myśli, że potrzebujesz kogoś, kto się tobą zaopiekuje, powiedział Ryan. Ale z wszystkiego, co mi dziś wieczorem powiedziałaś, jesteś jedną z najbardziej kompetentnych osób, jakie kiedykolwiek spotkałem. Nie potrzebujesz, żeby się tobą opiekowano. Potrzebujesz kogoś, kto to szanuje i idzie obok ciebie, a nie kogoś, kto traktuje cię, jakbyś była delikatna. Oczy Anny napełniły się łzami. To dokładnie to, co próbowałam mu wytłumaczyć. Kiedy Robert wrócił, jego postawa się nie poprawiła. Ale Ryan został przez cały posiłek, trzymając się w rozmowie, pytając Roberta o jego biznes z prawdziwym zainteresowaniem, jednocześnie delikatnie, ale stanowczo odpierając, gdy Robert wysuwał założenia o ograniczeniach Anny. Pod koniec wieczoru, gdy Robert poszedł przyprowadzić samochód, Ryan poprosił Annę o jej numer. Chciałbym cię znowu zobaczyć, powiedział. Nie dlatego, że cię żałuję, nie dlatego, że chcę się tobą zaopiekować, ale dlatego, że jesteś zabawna i mądra i nie cieszyłem się rozmową z kimś tak bardzo od lat. Czy byłabyś tym zainteresowana?
Anna się uśmiechnęła, a Ryan pomyślał, że to najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widział. Byłabym bardzo tym zainteresowana, ale powinnam cię ostrzec. Mój ojciec nie ułatwi tego. Nie spodziewałem się łatwo, powiedział Ryan. Spodziewałem się, że będzie warto, a ty zdecydowanie jesteś warta tego. Przez następne miesiące Ryan i Anna zbudowali związek, który był w równych częściach romansem i partnerstwem. Ryan uczył się o dostępności, o wyzwaniach, przed którymi Anna stała codziennie i o tym, jak być wspierającym, nie będąc przytłaczającym. Anna nauczyła się ufać, że Ryan widzi ją jako całą osobę, a nie niepełnosprawność do zarządzania. Robert pozostał sceptyczny, przekonany, że Ryan albo jest po pieniądze Anny, albo w końcu zdał sobie sprawę, że związek jest zbyt skomplikowany i odejdzie. Ale Ryan ciągle się pojawiał, ciągle traktował Annę z szacunkiem i prawdziwym uczuciem. Ciągle udowadniał, że jest tam nie pomimo tego, kim Anna była, ale właśnie z tego powodu. Punkt zwrotny nadszedł, gdy warsztat Ryana został zalany podczas burzy. Anna pojawiła się bez pytania, koordynując sprzątanie, używając swoich umiejętności kodowania do stworzenia tymczasowego systemu zarządzania, pracując niestrudzenie ze swojego wózka inwalidzkiego, kierując innymi i rozwiązując problemy z taką samą efektywnością, jaką wniosła do swojego rozwoju oprogramowania. Robert, który wpadł sprawdzić córkę, obserwował ze zdumieniem, jak Anna prowadziła operację z kompetencją i autorytetem, których nigdy wcześniej nie widział, a może nigdy nie pozwolił sobie zobaczyć. Jest niesamowita, powiedział Ryan, stojąc obok Roberta. Wiem, że myślisz, że nie jestem dla niej wystarczająco dobry i może masz rację. Jest błyskotliwa, kompetentna i silna, ale kocham ją i obiecuję ci, że spędzę każdy dzień próbując być jej godnym. Robert milczał przez długą chwilę. Traktowałem ją, jakby była złamana od czasu wypadku. Ale ona nie jest złamana, prawda? Nigdy nie była, powiedział Ryan łagodnie. Po prostu porusza się przez świat inaczej teraz. Ale jest tą samą błyskotliwą, kompetentną osobą, którą zawsze była. Musisz tylko być gotowy to zobaczyć. Rok po tym, jak Ryan usiadł przy złym stoliku, oświadczył się Annie nie w fantazyjnej restauracji, ale w swoim warsztacie samochodowym, który udekorował świecami i kwiatami. Uklęknął na jedno kolano, co postawiło go na poziomie oczu z Anną w jej wózku inwalidzkim i powiedział słowa, które sprawiły, że zapłakała. Nauczyłaś mnie, że najlepsze rzeczy w życiu zdarzają się, gdy plany idą nie tak. Usiadłem przy złym stoliku i znalazłem właściwą osobę. Kocham cię nie pomimo twojego wózka inwalidzkiego, ale dlatego, że jesteś sobą. Kółka w zestawie.
Wyjdziesz za mnie? Anna powiedziała tak i pobrali się sześć miesięcy później. Robert poprowadził córkę do ołtarza, a w swoim toaście na przyjęciu podziękował Ryanowi za nauczenie go, by znowu wyraźnie widział swoją córkę, za przypomnienie mu, że niepełnosprawność zmienia okoliczności, ale nie charakter i że miłość widzi osobę, a nie ograniczenie. Czasami najlepsze rzeczy w życiu zaczynają się od błędów i nieporozumień, a czasami zły stolik okazuje się być dokładnie tam, gdzie musieliśmy być przez cały czas. Spotykając kogoś, kto widzi nas wyraźnie i kocha nas całkowicie za dokładnie to, kim jesteśmy. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę polub, udostępnij i subskrybuj, aby poznać więcej opowieści o nieoczekiwanych spotkaniach, patrzeniu poza ograniczenia i znajdowaniu miłości, która obejmuje całą osobę. Skomentuj poniżej i podziel się historią o tym, kiedy błąd zaprowadził cię dokładnie tam, gdzie musiałeś być, lub kiedy ktoś spojrzał poza powierzchowne różnice na prawdziwego ciebie. Twoja historia może zainspirować kogoś innego do podjęcia ryzyka na nieoczekiwane.